I co, Dawid, zmieniasz wędki?
Tak, bo dzisiaj ta ostatnia doba, więc łowimy na, na rzece.
No ale widziałem, ale uciąg jest, dlatego chyba dajesz te mocniejsze troszeczkę.
Czy przy nurcie. Tak, uciąg jest konkretny, biorę trzy i pół L B wędeczkę karpszopową.
No ja...
Taki nowy projekt mój. No i zobaczymy, nie? Na pewno wytrzyma, będziemy rzucać ciężarkami dwieście gram, nie?
No ja dwieście dwadzieścia, ale gdzieś na...
Więc nawet dwieście dwadzieścia, no.
Ale nie odległość, odległość sześćdziesiąt metrów podobno ma być tutaj, nie? To... No ja mam swoje gotowe, teoretycznie to teraz twoje będziesz.
Do tego, do tego mocny kręcioł. Pen jak najbardziej się nada. Z żyłką zero trzydzieści osiem i strzałówka pięćdziesiąt L B Carblasa powinna wystarczyć. Na drugi kij zrobiłem sobie na moim starym, poczciwym Armalajcie Century. To to już jest w ogóle taka tyka trzy i pół L B, ale powinna mieć Z cztery napisane, bo tak, tak, tak się zachowuje.
No. Znam te kije. To już historyczne kije.
Tak, myślę, że nawet zrobiłem sobie grawerkę, żeby w razie czego się nikt nie,
Nie przykleił?
nie przykleił do tych wędek, że to są może jego, nie?
To już są niepowtarzalne wędki.
Tak, tak. No i ciężarki, nie? Tak jak powiedziałeś, dwieście gram to jest minimum, nie?
Mhm.
To wszystko musi wytrzymać.
No. No ja już się też przyszykowałem. To teoretycznie byśmy powinni teraz ten rodpoda rozłożyć i go trochę chyba przerobimy, nie?
Tak. Przerobimy z tripoda na skypoda go, żeby był stabilniejszy.
Tak, i damy szczytówki niżej, bo oni tutaj będą sumówki wywozić, nie?
Szczytówki niżej. No, no, dokładnie, dokładnie.
No, dobra.
Dobra, szykujemy się.
To szykuj to i jedziemy.
Dobra, Dawid, ja tu jeszcze dołożymy do tego zrywkę ciężarku, bo jest taki uciąg, że ciężarek dwieście pięćdziesiąt trzysta gram jest, naprawdę go porywa.
Wiem, wiem.
Dlatego założymy jeszcze dokładnie, dowiążemy tutaj,
Widziałem po karpiówkach, jak zarzuciłem, że trzysta gram to jest minimum. Tu będzie kamień, to
dowiążemy tutaj zestawik. Tak, no kam-, kamień dokładnie, nie powinno, znaczy na pewno to miejmy nadzieję, że nie, ale nie powinno przynajmniej, nie?
na pewno nie ruszy. Chyba że sum, to zerwie tą zrywkę i o to chodzi.
Na jednej wędce mamy jeszcze, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, no prawie dwudziesta. Mam jeszcze dwie trzy godziny łowienia nad wodą, bo można tutaj godzinę po zmierzchu jeszcze łowić. Zarzucam na pelet, który jest zaparty dwoma połówkami kulki. Wtedy to powoduje, że ten pelet się tak szybko nie wypłukuje. A drugi zestaw kładę na dwie dwudziestki czwórki kulki. Jest to Squid Octopus Mivardi, moczony w dipie. Zobaczymy. Rzucam na gdzieś odległość sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Ciężarki trzeba było założyć tutaj dwieście czterdzieści gram. No i na razie uciąg tego nie ściąga.
Tnij, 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 tnij.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie. Ja ale nie mówcie. Nie ma.